Tarotowy Kącik Amelii, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka. Horoskop na grudzień, kochani, zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą obecną sytuację, Wasze nastawienie do tej sprawy, co idzie z zewnątrz, jaki jest rezultat. Zobaczymy też, jaka główna energia na ten miesiąc najbliższy. Dla wszystkich osób, które mają raka w znaku słonecznym, księżyc, ascendent Wenus, to jest czytanie dla Was, jak również znak wedyjski. Sprawdzamy. Horoskop na grudzień. Główną energię. Wasza sytuacja obecna. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość w tej sytuacji, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, to co z zewnątrz idzie, nadzieje lub obawy i rezultat. I sprawdzamy, kochani. Tu i teraz. Raczek żyje tu i teraz. Staracie się nie wybiegać za bardzo w przyszłość, nie zastanawiać się, co tam się wydarzyło. Cieszycie się tym dniem dzisiejszym. Spokój. Bardzo dobra energia. Nowe życie. Pięknie. Jest w Was spokój. Prawdopodobnie macie większość spraw pozałatwianych, przebaczone, odpuszczone, pozałatwiane. Nic Was tutaj, tak się pokazuje w głównej energii, nic Was nie dręczy, nikt Was nie gnębi, jest po prostu spokój, ale budujecie swoje nowe życie na spokojnie. Czyli można powiedzieć, że odpuściliście w przeszłości komuś albo w ogóle przeszłość i budujecie na spokojnie przyszłość, ale na spokojnie. I piękna karta, słuchajcie, nowe życie idzie do Was. Jako trzecia karta, czyli to zmierza do raczka. Ale super, jesteście gotowi, zaczynacie być gotowi. O, sytuacja obecna. Piątka pentakli. Póki co, bo to jest energia braku, czyli zastanawiacie się być może, bo tutaj jest ta energia, że żyjecie dniem dzisiejszym, a skoro tu się pokazało, że odczuwacie brak, to być może zastanawiacie się, co zrobić, żeby zmienić swoje życie w taki sposób, żeby tego braku nie było, czymkolwiek ten brak jest. Czy potrzebujecie przyjaciela w swoim życiu, czy partnera, czy własnego domu, czy nowej pracy. Jakiś brak, to jest jakiś jeden aspekt, którego Wam brakuje. I zastanawiacie się, być może odczuwacie w sobie ten brak, ale główna energia jest taka, że na spokojnie do tego podchodzicie. Nie dramatycznie. O.
Piątka mieczy. Królowa mieczy. Dziesiątka mieczy. Czwórka pentakli. Myślę, że słuchajcie, że ta sytuacja u Was obecna jest taka, że bo dziesiątka mieczy, tu jest królowa mieczy, że właśnie zaczynacie się odcinać od konfliktów, od dramatów, od takich trudnych sytuacji. Być może tak było dla Raczka, słuchajcie, to jest bardzo specyficznie, dlatego pamiętajcie, ascendent Księżyc Wenus, że bardzo Wam kogoś brakowało i mimo, że na przykład próbowaliście się z tą osobą jakoś skontaktować, albo zbliżyć do tej osoby, albo w jakikolwiek sposób, czy na przykład jakaś współpraca to była, podjąć tą współpracę jeszcze raz i okazało się, że to było znowu rozczarowywujące. Albo w ogóle cała ta historia Was za każdym razem rozczarowywała i tutaj jest decyzja, ok, czyli się odcinam, bo brakuje mi tej osoby, czyli wysyłam intencję i za intencją idzie energia, ta osoba na przykład wraca do mojego życia, albo w jakiś sposób się odzywa, albo się w ogóle nie odzywa, a ja nadal jestem w tej energii braku, więc odcinam się od tego. I tutaj decyzja, słuchajcie, zapadła naprawdę mocna, dziesiątka mieczy i to mówi o tym, że zakończyliście ten etap oczekiwania i bycia w tej energii braku. I tutaj jest czwórka pentakli. I okazało się, że ta stabilizacja, którą macie, jest całkiem niezła i tak naprawdę nie odczuwacie braku tej osoby. Być może wcześniej, albo jakiejś sytuacji, albo jakiegoś miejsca. Być może wcześniej było tak, że odczuwaliście w ten sposób, że nadal mi brakuje, nadal mi brakuje, a teraz się okazało, że nie, że w sumie nie jest mi tak źle. W sumie jest mi całkiem dobrze. Żyję tu i teraz, biorę jeden dzień na raz i jest mi całkiem dobrze i buduję swoją przyszłość powoli. Taka jest sytuacja. Jaka przeszkoda? Diabeł. Albo jest tak, że ktoś Was nadal kusi, albo nie możecie przestać o kimś myśleć. Mimo tych wszystkich postanowień, to ten ktoś jest ktoś, kto przychodzi Wam do głowy na przykład i myślicie o tej osobie, albo czujecie, że historia jest jeszcze niezakończona mimo tych wszystkich deklaracji, mimo tego, jakie tutaj decyzje podejmujecie, to czujecie całym sobą, że jeszcze to nie jest zakończone, że jest jeszcze możliwy powrót tej osoby, albo tych emocji, albo tej sytuacji. Cesarz. No. To może być też tak, że to ktoś od Was jest uzależniony w jakiś sposób i ktoś o Was tak myśli obsesyjnie i to jest To jest dla Was przeszkoda, czyli to może być, słuchajcie, dla części z Was może być taka historia, że Wy na przykład myślicie, że to Wy nie możecie przestać myśleć, że energetycznie ciągle przywołujecie kogoś i jesteście z tą osobą i dlatego tutaj robicie wszystko, żeby się od tego odciąć, żeby to zakończyć, bo to Was po prostu trzyma w miejscu albo nawet ciągnie w dół. A tutaj może być taka sytuacja, że to ktoś właśnie energetycznie Was przyciąga, ktoś, kto nie może o Was zapomnieć, ktoś, kto nie pogodził się na przykład z jakimś faktem, no jest ten diabeł. Mówię tak dlatego, że tutaj jest cesarz, czyli ktoś, kto po prostu, ktoś od kogo się na przykład nie odchodzi, a wy to zrobiliście, albo ktoś, kto, to tak bardziej, że pokazane jest, że to on lub ona podejmuje decyzję o tym, żeby to całkowicie zakończyć, żeby się odciąć, a nie wy, że ktoś ma takie podejście tutaj. Jest wieża, czyli że to właśnie na tej osoby była taka sytuacja, że nie wiem, nie chce dopuścić do siebie tej myśli, że to już jest koniec, nie chce się z tym pogodzić. Koło fortuny. Przychodzi jakaś zmiana, słuchajcie, czyli tak jak to czujecie po prostu. Może być tak, że ktoś was trzyma mocno energetycznie przy sobie i dlatego, a wy się tak szarpiecie i zastanawiacie się, jak to zakończyć, bo chcecie tutaj na spokojnie budować swoje nowe życie. Chyba że to czujecie, że to wy jesteście po prostu obsesyjnie o kimś myślicie. Tak jak to, kochani, tak jak to czujecie, albo wy, albo to ktoś, ale tak czy siak przychodzi zmiana, jest koło fortuny, czyli w jaki sposób to też, bo to jest na przeszkodzie, to wyjdzie też na jaw, być może w najbliższym czasie. Wasze myśli? 10 pentakli. Chcecie dobrobyt, chcecie spokoju, chcecie mieć wszystkiego w bród. O, tak mi też przyszło do głowy. Chcecie mieć po prostu dobre życie, szczęśliwe życie, dużo pieniędzy, zadowolonych ludzi wokół siebie. Wy chcecie być szczęśliwi. Dlatego myślę, że na przeszkodzie jest coś takiego, to ktoś was tak trzyma mocno przy sobie. 10 kielichów, no dosłownie. Paź pentakli. No raczej chce dobrobytu, chce spełnienia emocjonalnego, chce spokoju, chce szczęścia, chce przyjemnych tylko chwil. No po prostu myślę, że to... No bardzo bym się zdziwiła, gdyby to tak może być, że to wy jesteście tak w kogoś po prostu przyczepieni. Bardziej bym czuła, <clears throat> że to ktoś, że wy już macie tak jakby ten etap za sobą. Jest ta dziesiątka mieczy tutaj już była, że już odpuściliście komuś, pożegnaliście, wybaczyliście, zrobiliście wszystko, co uważaliście, że należy zrobić w tej sytuacji, żeby się odciąć, żeby puścić do kogoś miłość, ale żeby się odciąć też od tej osoby. Takie macie myśli, chcecie dobrobytu dla siebie. I paź pentakli i albo ktoś wam jakąś propozycję złoży w najbliższym czasie, albo myślicie o tym, że coś nowego, żeby zadziałało w twoim życiu, w waszym życiu. Paź pentakli. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Rydwan. Albo się przenieśliście w jakieś inne miejsce, albo się przeprowadziliście, albo się odłączyliście od kogoś, tak jakbyście poszli po prostu swoją drogą.
Macie swoje plany, swoje cele i po prostu mocno ruszyliście do przodu. Nie wiem, odcięliście się od kogoś, zrezygnowaliście z pracy i na przykład się przenieśliście do innego kraju. Że jakiś ruch wykonaliście, taki zdecydowany, silny. A co za tym idzie też jest pokazana śmierć, czyli taka duża zmiana w Was wyszła. Też mi tak przyszło do głowy, też tak może być, bo tak często bywa, że w momencie jak Wy odpuszczacie, idziecie swoją drogą, zajmujecie się swoim życiem, spełnianiem swoich marzeń i energetycznie właśnie jesteście pogodzeni z tym, co się zadziało, też odłączeni, to jest ten rycerz kielichów. W tym momencie ktoś, kto został właśnie odłączony, to zdaje sobie z tego sprawę, że nie chce, żeby to było na zawsze, że nie jest z tym pogodzony i będzie Was w tym momencie gonił albo po prostu dawał znać o sobie. Czyli to jest ta przeszłość, czyli coś takiego się tutaj wydarzyło i dlatego ktoś prawdopodobnie prawdopodobne jest to, że Wam się pojawi znowu w życiu. A teraźniejszość? Dziewiątka pentakli. No to jest ta energia Wasza, że Wam jest teraz dobrze, układacie swoje życie, planujecie sami, same, owszem, ale czy macie to wszystko w ryzach, czy macie to pod kontrolą i robicie to naprawdę takim sposobem, że właśnie jeden dzień na raz, tak sobie wymyśliliście, że to z wami rezonuje i to działa. I to działa, bo zaczynacie mieć spokój w życiu i wchodzicie w nowe życie, coraz bardziej jesteście gotowi, no to wchodzicie na spokojnie. Czyli zajmujecie się sobą i tak, ja tak odnoszę wrażenie, że tutaj raczek zajmuje się sobą, to wszystko układa, a nie jest świadomy tego, co nadciąga. O. Rycerz buław, a nadciąga rycerz buław, as buław. Pasja nadciąga, gwiazda. No coś jest z przeznaczenia, jak najbardziej, ale to nie wygląda źle, czyli to może być też taka sytuacja, że ktoś, bo tutaj rycerz kielichów, że to jest właśnie ktoś, od kogo wy się tak odcinacie i ktoś zaczyna tak desperacko jednak nie chcieć wam na to pozwolić, żeby na przykład urwać kontakt już tak na zawsze, albo w jakiś sposób, żebyście się odłączyli. To może być taka jedna sytuacja. A to może być ktoś całkiem nowy, słuchajcie, ktoś, kto was pozna w momencie, jak wy będziecie właśnie dbać o siebie, będziecie planować swoje życie, będziecie takie samodzielne, niezależne, samodzielni, niezależni. Ten ktoś was pozna w takiej sytuacji. Nie w tych mieczach, jak w takiej trudnej, tylko jak już macie to za sobą, w takim spokoju, którym będziecie emanować. I pokazane jest, że ten ktoś w jakiś sposób będzie chciał zadziałać w waszą stronę, pojawić się, no i powiąże was pasja. No, jak najbardziej da to nadzieję na przyszłość i też mocno jest pokazane, że to wszechświat wam pokierował tą osobę do was, bo jesteście w jakiś sposób, bo jesteście w takiej energii, że ta osoba mogła się do was zbliżyć. No. A najbliższa przyszłość? Siła. Nabieracie siły, kochani.
To jest też taka energia, że raczej sobie myśli, ok, to mam na tyle siły, że w sumie mogę iść dalej, mogę coś więcej, mogę jeszcze spróbować to, mogę to, bo tutaj sobie poradziłem z tą sytuacją, poradziłam. Nabrałem siły przez to. To jest, powiem Wam, w najbliższej przyszłości faktycznie odchodzenie od kogoś. Ósemka kielichów, trzy miecze. Uleczanie jakiejś sytuacji, która już nie działa, więc nawet jeżeli tutaj ktoś Was tak trzyma emocjonalnie i ten ktoś się nawet być może pojawi, może być jakaś wiadomość albo jakiś taki ruch od tej osoby, to zdacie sobie z tego sprawę, że to już nie działa, że tam już nie ma tych emocji, że nawet jeżeli osoba jest ta sama, to już to, co było, to po prostu było, że tutaj już ten powrót nie bardzo jest możliwy do tego, co się wydarzyło, że to się już po prostu rozmyło. No, że tutaj jedynie co w tej sytuacji można zrobić, to można ją uleczyć, czyli zachować poprawne stosunki, tak żebyście mogli razem wspólnie rozmawiać, takie pokojowe rozwiązanie tej sytuacji jak najbardziej i to wszystko, że tutaj już jest za późno, już za dużo się wydarzyło, już to po prostu nie działa. No. Rycerz Pentakli mówi o tym, że już macie inną drogę, inną drogą idziecie, być może też właśnie z kimś innym. I tak próbowałam dołożyć, czy ten ktoś nowy się pojawi w tej najbliższej przyszłości. I pojawiła się, słuchajcie, taka energia, że są opcje, że są możliwości, że wy będziecie bardziej badać. To nie tak, że dacie od razu tej osobie szansę i wejdziecie w związek, w relację, tylko to będzie jako szansa, jako możliwość. Ale wy się nie będziecie zamykać jeszcze na inne możliwości. Jeżeli to jest na przykład praca, to również to samo, czyli ktoś będzie chciał was namówić na jakąś pracę, żeby coś robić razem, a wy pomyślicie sobie, okej, dobrze, ale ja to jeszcze sprawdzę, może tu wyślę CV, może jeszcze tutaj zajrzę, jako jedną z możliwości. Czwórka kielichów mówi o tym, że tak jakby wiecie, że dla ciebie, że dla was jest jeszcze przeznaczony ktoś jeszcze. O. Być może nawet będzie tak, że podejmiecie na chwilę współpracę z tym kimś, albo po prostu wejdziecie w jakąś relację taką krótką, żeby sprawdzić. Czyli nie tak, że odpuścicie całkiem, ale żeby tak sprawdzić. Mag, no. Jesteście na nowej drodze. Zaczynacie kreować, cesarzowa, swoje przyszłe życie i tutaj już chcecie to zrobić porządnie, dosłownie. Czyli pojawia się ktoś, nowa taka energia, ale dajecie temu szansę, nawet będziecie próbować, ale to nie jest jeszcze taki temat zamknięty u Was. Dołożyłam spore kart, ale tak jakby taki konkret się nie pokazał. Jedynie ten powrót, gdzie już tutaj nie działa. Wasze nastawienie? Paź buław.
Chcecie mieć coś do powiedzenia w swoim życiu, chcecie mieć tak jakby, wy też chcecie komuś złożyć propozycję, wy też chcecie komuś coś zaoferować, chcecie, żeby od was coś zależało, od waszych decyzji, od tego, to jest taka energia, decyzja, chcę, żeby decyzja należała do mnie. O, dosłownie. Że wy też możecie, nie będziecie tak biernie czekać, tylko po prostu też możecie działać, też możecie coś zrobić. Kochankowie. Że potrzebujecie takiego połączenia, które będzie bliskie waszemu sercu i to będzie ktoś, z kim będziecie się mogli tak w pełni dogadać. Czynniki zewnętrzne, as kielichów, no proszę. A ktoś to odbiera w ten sposób, kogo tutaj poznacie, że to jest dla tej osoby szansa na miłość z wami. No, a to zaskakujące. Czyli wy tak raczej doświadczacie, otwieracie się, ale powoli, a tutaj ktoś będzie się cieszył z faktu, że was poznał. Lub też ta osoba tutaj, która wraca, będzie chciała odnowić tą relację. Dwójka kielichów, słuchajcie, pięknie. I słońce. No ale cudnie. To raczej jest tego nieświadomy. A nawet pamiętacie, ja tutaj powiedziałam, że wy tak sobie żyjecie na spokojnie, nieświadomi tego, co do was zmierza, co do was nadchodzi. Coś takiego powiedziałam chyba. I to jest właśnie to, że z zewnątrz idzie po prostu miłość, która, zobaczcie, jest as kielichów, jest dwójka kielichów i słońce. Spełnienie w miłości. Miłość do was zmierza. Z zewnątrz idzie, no. I wy nie jesteście na tą chwilę nawet tego świadomi do końca. Tak jakby nie zauważacie tego, co idzie. No pięknie. Zapytamy jeszcze, może jest pokazana jakaś osoba. Królowa Pentakli. Ósemka buław. Być może to jest, słuchajcie, tak pokazane, że będziecie z kimś rozmawiać, że to będzie taki znajomy znajomego, że ktoś poprzez kogoś poznany, że na przykład będziecie dużo rozmawiać, jakaś taka komunikacja, ruch z kimś odnośnie czegoś i właśnie za pośrednictwem tego tutaj idzie do was z zewnątrz. Jeżeli to wam coś mówi, miłość, ale zmierza do was miłość. Taka spełniona. Pięknie. Nadzieje i obawy wasze. Umiarkowanie. Nadzieja, że to jest ta energia, słuchajcie. To jest ta energia. Nadzieja na to, że utrzymacie ten stan, tego spokoju ducha, że nikt wam tego spokoju nie zabierze, nie zaburzy, że wam jest teraz dobrze, że dużo, dużo, dużo zrobiliście, żeby ten stan mieć. Siódemka pentakli. Długo dosłownie czekałem na to, żeby było mi teraz tak dobrze, żebym miała ten spokój. I nadzieja na to, że to utrzymam, że nikt wam tego nie zaburzy. Dziewiątka buław. Będziecie się bronić, słuchajcie, energetycznie. Będziecie się bronić, będziecie stawiać granice, żeby to się nie wydarzyło. Bo pamiętacie jeszcze, zaczynaliśmy tutaj od tych mieczowych energii. A jaki rezultat, Dareczka? Głupiec. No i super, słuchajcie. Głupiec to jest ta energia.
Idzie do Was nowe życie, bo raz, że jesteście na to gotowi, a dwa, decydujecie się. Robicie ten pierwszy krok. Czyli rezultat jest taki, że zaczynacie być gotowi, gotowe na nowe życie. Odcinacie się od osób dosłownie. No. Jest po prostu czujecie, że to nawet nie jest tak, że okej, odcinam się, bo tak należy, tylko już czujecie, że to jest czas, że po prostu sami poczujecie, że to jest najwyższy czas, żeby się odciąć od osób, które sprawiają Wam tylko problemy, tylko kłopoty, przez kogo jest ten spokój Wasz w życiu zaburzony. Że to już jest najwyższy czas, że po prostu, że już się nie da zwlekać dłużej. Jaka rada na grudzień? Słuchajcie, tutaj jak jest pokazane tak, że jeżeli masz jakieś sekrety albo na przykład coś, co robicie, jakieś plany na przyszłość, cokolwiek, co się zastanawiacie, czy powiedzieć to o komuś, czy w ogóle z kimkolwiek na ten temat rozmawiać, jeżeli macie taką rozkminę i taki opór w sobie, no to żeby zwrócić na to uwagę, że dlaczego jest ten opór, że może faktycznie nie mówić, może żeby na tą chwilę zatrzymać to dla siebie. To jedno, a drugie jest Królowa Kielichów i Król Buław. Zauroczy Was ktoś, ktoś Was obudzi Wasze serce, ktoś, kto działa, kto po prostu robi, kto będzie chciał Was zdobyć. To jest osoba, która po prostu zadziała w Waszym życiu. Pamiętacie tutaj na zewnątrz. Także super, bardzo dobre czytanie dla raczka na grudzień. Oczywiście pamiętajcie, że to jest horoskop na grudzień, ale czas w tarocie jest relatywny jak najbardziej. Więc to są energetycznie się tutaj te zmiany mogą już zadziać, czyli ktoś taki może się już pojawić w waszej energii, nowy, albo poznacie kogoś takiego. Może też ktoś się pojawić z przeszłości, żeby sobie zdać sprawę, że to po prostu już nie działa. I też będziecie w spokoju, gotowi, gotowe na nowe życie. Ja Wam tego życzę, bo czytanie naprawdę bardzo dobre. Także trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzach, jak to czujecie, jak to z Wami rezonuje, jak Wy to odbieracie. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, dajcie znać. Będziemy robić. Wszystkiego dobrego.